Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich wspiera wdrażanie Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. To dzięki temu różne środowiska związane z wsią i rolnictwem mogą realizować projekty, które przyczyniają się do rozwoju terenów wiejskich i ich mieszkańców. Partnerem sieci może być każdy, kto jest zainteresowany rozwojem wsi polskiej. Wystarczy zarejestrować się w bazie partnerów KSOW. Od 2017 roku Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi ogłasza konkursy dla partnerów Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich. Projekty można realizować za pomocą np. szkoleń, spotkań, konferencji, warsztatów, wyjazdów studyjnych, konkursów, publikacji, produkcji i emisji materiałów informacyjnych i edukacyjnych. Jednym z ostatnich realizowanych projektów jest m.in. projekt Lokalne, Regionalne i Tradycyjne szansą dla kół gospodyń wiejskich 2. Realizowany przez Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej w partnerstwie z Polską Izbą Produktu Regionalnego i Lokalnego.
Głównym projektem, który zrealizowaliśmy w ramach Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, jest projekt Lokalne, Regionalne, Tradycyjne szansą dla kół gospodyń wiejskich. Uznaliśmy, że koła gospodyń wiejskich będą takim bardzo wdzięcznym obiektem szkoleń, które dla nich przygotowaliśmy. Udało nam się pozyskać finansowanie właśnie KSOW-u na realizację tego projektu. Główne założenia projektu polegały na tym, że przede wszystkim chcieliśmy ułatwić poznanie funkcjonowania w obszarze takim formalno-prawnym kół gospodyń wiejskich. Ponadto chcieliśmy też usystematyzować wiedzę związaną z promocją lokalnych i regionalnych produktów, pokazać znaczenie krótkich łańcuchów dostaw, a także wskazać członkom i członkiniom kół gospodyń wiejskich, w jaki sposób można pozyskiwać środki zewnętrzne na działalność, którą realizują i prowadzą, oraz w jaki sposób nawiązywać interakcje i współpracę z innymi podmiotami.
W ramach projektu przeprowadzono cykl 9 szkoleń online dla kół gospodyń wiejskich, w których udział wzięło ponad 460 osób z przeszło 140 kół z województw podlaskiego, lubelskiego, podkarpackiego, śląskiego, łódzkiego, dolnośląskiego, zachodniopomorskiego, pomorskiego i kujawsko-pomorskiego.
Projekt oparliśmy tak naprawdę na trzech głównych działaniach. Pierwsze działanie był to wydanie poradnika dla kół gospodyń wiejskich o takiej samej nazwie jak nazwa projektu. Poradnik zawierał w sobie wiedzę tak naprawdę i zagadnienia dotyczące systemów jakości żywności, krótkich łańcuchów dostaw, promocji produktów regionalnych i tradycyjnych, czyli tego, co koła gospodyń wiejskich wytwarzają u siebie, co promują, czym się chwalą. Więc chcieliśmy ich wesprzeć w tych działaniach właśnie wydając taki poradnik, ale też tam znalazły się informacje dotyczące rozwoju swojej działalności, gdzie szukać dofinansowań, w jakich projektach brać udział. I to był pierwszy element tego projektu. Drugi element projektu to były szkolenia dla kół gospodyń wiejskich dotyczące podobnej tematyki, czyli systemów jakości żywności, krótkich łańcuchów dostaw, ale rozszerzony, prowadzony przez nas, przez Europejski Fundusz Rozwoju Wsi Polskiej i przez Polską Izbę Produktu Regionalnego i Lokalnego, czyli naszego partnera projektu. Właśnie, żeby te panie wyposażyć w wiedzę, umiejętności, by to, co robią, robili jeszcze lepiej, gdzieś tam wykorzystywali możliwości czy promocji produktów regionalnych, czy tradycyjnych, czy też w ogóle promocji siebie i swojej działalności.
Przeszkolone gospodynie z kół gospodyń wiejskich przeprowadziły z kolei warsztaty kulinarne w formule online dla młodzieży i nauczycieli ze szkół podstawowych i szkół gastronomicznych.
I tak oto mamy upieczonego kubusia. Jest rumiany, pachnie. Teraz będziemy go kroić. Polejemy go boczusiem.
Efektem końcowym i tym, by koła gospodyń wiejskich wyszły na zewnątrz ze swoją działalnością, była organizacja warsztatów kulinarnych dla szkół podstawowych, a właściwie dla uczniów szkół podstawowych i szkół gastronomicznych, na których panie zaprezentowały swoje najbardziej tradycyjne, lokalne, regionalne potrawy, typu z województwa lubelskiego lemieszka czy siwe kluski, bądź na Śląsku prażuchy i ciasto kubuś. Bardzo możliwe, że uczniowie nie znają tych produktów, bądź dowiedzą się o nich od swojej babci czy rodziców, gdzie jeszcze może te dania się wytwarza, ale chcieliśmy, by koła gospodyń wiejskich jakby szerzej zaprezentowały swoją działalność i to, co potrafią.
To nie przypadek, że prowadzenie warsztatów zostało powierzone właśnie kołom gospodyń wiejskich, bowiem to właśnie ich członkinie i członkowie coraz częściej promują lokalne oraz regionalne wyroby i potrawy. Koła są naturalnym ogniwem krótkich łańcuchów dostaw żywności, a z roku na rok rośnie również ich wkład w zachowanie kulinarnego dziedzictwa kulturowego.
Koła współpracują tak naprawdę dokładnie ze wszystkimi na swoim terenie, od straży pożarnej począwszy do rozmaitych organizacji pozarządowych skończywszy. Z każdym podmiotem, którym się da, współpracują i wzajemnie robią wspólne projekty. Poza tym organizują rozmaite nowoczesne projekty, na przykład szkolenia dietetyczne, na przykład szkolenia fitness, czyli już widać, że to są zupełnie, zupełnie inne koła. I zapytalibyśmy, no a dlaczego tutaj tradycja? No właśnie po to tradycja, że jak one właśnie tak nowocześnie funkcjonują, to chcieliśmy, żeby nowocześnie też zarabiały, a zarabiać można w tej chwili bardzo dobrze na produktach regionalnych i tradycyjnych, ponieważ jest oczywiście na to w tej chwili popyt, a pandemia to jeszcze zwielokrotniła, że ludzie szukają właśnie dobrej żywności, żywności tradycyjnej, żywności lokalnej. I koła gospodyń też mieliśmy tam taki temat poruszany krótkich łańcuchów. Dla mnie koła gospodyń są takim naturalnym elementem krótkich łańcuchów żywności. To one przede wszystkim w bezpośredniej sprzedaży uczestniczą i bezpośrednio to sprzedają.
Innym projektem, który został zrealizowany w ramach Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich, jest projekt Moja Smart Wieś – Idea i Fakt, przeprowadzony przez Instytut Rozwoju Wsi i Rolnictwa Polskiej Akademii Nauk.
Od 2019 roku w Instytucie Rozwoju Wsi i Rolnictwa Polskiej Akademii Nauk realizujemy projekt pod nazwą Smart Village, Smart Wieś, w którym to poszukujemy przykładów smart rozwiązań z obszarów wiejskich. Smart, czyli takich oddolnych, wprowadzanych z użyciem nowych technologii, z wykorzystaniem lokalnych zasobów, przy użyciu też jakichś strategii czy koncepcji w skali mikro, czyli pojedynczych miejscowości. I celem tego konkursu było zebranie bazy takich inicjatyw społecznych, technologicznych, środowiskowych, stworzenie banku wiedzy tych inicjatyw, udostępnienie tego banku wiedzy w postaci elektronicznej mieszkańcom, także publikacja książkowa, no i dzielenie się wiedzą na temat koncepcji Smart Village, która jest poniekąd czymś nowym, nowym instrumentem kształtowania polityki rozwoju obszarów wiejskich w Unii Europejskiej. Chcieliśmy się dowiedzieć tak naprawdę od mieszkańców, jak oni rozumieją pojęcie Smart Village poprzez poszczególne przykłady rozwiązań, projektów, które oni sami implementowali w swoich społecznościach lokalnych. Przykłady były różne, bo ta tematyka była naprawdę szeroka. To były takie bardzo miękkie projekty gdzieś o komunikacji między mieszkańcami, to były projekty środowiskowe, projekty też twarde, infrastrukturalne. Jednym z takich przykładów, który ja często podaję, to są ogrody deszczowe, jakie powstawały w jednej ze zwycięskich miejscowości. Ogrody deszczowe, czyli właściwie coś takiego Można powiedzieć prostego, ale rozwiązało problem zalewania działki, na której znajduje się boisko szkolne, na którym znajduje się siłownia plenerowa. I tam po prostu siłami mieszkańców stworzono podbudowę specjalną i roślinność, która retencjonuje wodę, a tak wiemy, że retencja jest teraz jakby ważnym problemem, ważnym zagadnieniem na wsiach, w polityce wiejskiej.
Zgromadzone prace konkursowe są inspiracją i jednocześnie źródłem wiedzy o dokonanych przedsięwzięciach dla osób z różnych grup wiekowych oraz środowisk, a przykłady wizji i idei mogą stanowić gotowe pomysły na wdrażanie koncepcji Smart Village w przyszłości.
Szukamy takich projektów, które staną się swoistym benchmarkingiem, taką formą pokazania, jak zmieniać polską wieś, jak ją przystosowywać do nowych warunków i co robić, by poziom życia, czy też jakość życia na obszarach wiejskich poprawiała się. Ten konkurs jest bardzo ważny, bardzo, bardzo ważny z kilku powodów. Pierwszy powód to taki, że ciągle szukamy takich rozwiązań, które by przyczyniały się do poprawy jakości życia na wsi. Chcemy pokazać, że takie mikrorozwiązania, różne społeczne, rolnicze, środowiskowe, czy też technologiczne, one już są wprowadzane na wsi i te rozwiązania, które będą wprowadzane, stają się takim przyczynkiem do poprawy jakości życia na wsi. Krajowa Sieć Obszarów Wiejskich poprzez swoje działania, poprzez projekty pozwala pokazać, że takie projekty są realizowane. One często nie wymagają dużych środków, to często są niewielkie kwoty, ale one pozwalają, by tą inicjatywę ruszyć, żeby rozgrzać mieszkańców przed większymi projektami.
Jak widać, projekty realizowane w ramach Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich przyczyniają się do rozwoju wsi polskiej. Planuje się, że najbliższy konkurs dla partnerów KSOW zostanie ogłoszony na przełomie 2021 i 2022 roku.
Sponsorem programu był